W małej, spokojnej wsi pod Tarnowem dnia 15 października 2022 roku wydarzyło się coś, co na zawsze odmieniło życie zwyczajnej polskiej rodziny. Było późne popołudnie. Cichy deszcz bębnił miarowo o szybę w salonie, tworząc atmosferę spokoju i domowego ciepła. Pięcioletni Antek siedział na dywanie, skupiony na rysowaniu kolorowymi kredkami. Jego mama, Ewa, krzątała się po kuchni, przygotowując kolację. W pewnym momencie chłopiec podniósł wzrok z nad kartki. Spojrzał na matkę z prostotą, na jaką stać tylko dziecko, i powiedział cicho, ale wyraźnie: Mamo, zanim byłem Antkiem, byłem kimś innym. Nazywali mnie Jeszua. To jedno zdanie było początkiem historii tak niezwykłej, że wymagała ona drobiazgowej weryfikacji. Zapewniam Państwa, że na końcu tej relacji czeka dowód, który zmusił nawet największych sceptyków do ponownego przemyślenia wszystkiego, co wiedzieli. Wszystkie materiały źródłowe, o których będę wspominał, zostały zebrane i są dostępne w opisie pod tym materiałem, ale proszę, nie otwierajcie ich teraz. Lepiej poczekać do końca, by zrozumieć pełen kontekst. Ewa i Piotr, rodzice Antka, to zwyczajni, ciężko pracujący ludzie. On od lat pracuje na budowie, jest cenionym fachowcem. Ona prowadzi niewielki lokalny sklep. Nigdy nie byli przesadnie religijni. Ot, tradycyjna rodzina, jakich wiele w Małopolsce, święta w kościele, chrzest, pierwsza komunia jako element kultury, a nie głębokiej codziennej dewocji. Początkowo, co zupełnie zrozumiałe, zignorowali słowa syna. Uznali je za wytwór bujnej, dziecięcej wyobraźni, być może echo zasłyszanej gdzieś bajki lub fragmentu rozmowy dorosłych. Dzieci w tym wieku potrafią tworzyć fantastyczne światy. Każdy rodzic to wie. Piotr tylko uśmiechnął się pod nosem, gdy Ewa opowiedziała mu o tym wieczorem. Uznali sprawę za zamkniętą, jednak Antek nie przestawał. To nie była jednorazowa fantazja, która znika po kilku dniach. Wręcz przeciwnie. Z każdym tygodniem jego opowieści stawały się coraz bardziej szczegółowe i spójne. Mówił o swoim drugim tacie w niebie, ale nie w sposób, w jaki uczą tego na lekcjach religii. Opisywał go jako kogoś, kto dał mu trudne zadanie, które go przerastało. Opowiadał o przyjaciołach rybakach, prostych ludziach, którzy często nie rozumieli jego słów, ale byli mu wierni. Z niezwykłym smutkiem w głosie wspominał o wielkim smutku swojej mamy Marii, która patrzyła na niego z lękiem.
Proszę zwrócić uwagę na ten detal. To nie były cytaty z Pisma Świętego czy katechizmu. Antek nie miał jeszcze lekcji religii w przedszkolu. Jego słowa brzmiały jak osobiste, bolesne wspomnienie, a nie wyuczona formułka. Pierwsza prawdziwa rysa na spokoju ich codzienności pojawiła się, gdy Antek zaczął opisywać miejsca, w których nigdy nie był i których nie mógł zobaczyć w telewizji czy książkach, jakie mieli w domu. Zaczęło się od drobnych, ale bardzo konkretnych szczegółów. Chłopiec opowiadał o morzu, które nie ma fal. Opisywał je jako ogromne, słodkowodne jezioro, otoczone niewysokimi, łagodnymi wzgórzami spalonymi słońcem. Mówił, że woda w nim była ciepła i przejrzysta, a jego przyjaciele wypływali na połów w drewnianych, płaskodennych łodziach. Każdy, kto zna geografię Ziemi Świętej, rozpozna w tym opisie Jezioro Galilejskie. Ale skąd pięciolatek z podtarnowskiej wsi mógł znać takie szczegóły? Niedługo potem zaczął opisywać miasto. Miasto zbudowane z białego, ciepłego kamienia, który w słońcu aż raził w oczy. Opowiadał, że wchodziło się do niego przez potężne, wysokie bramy, a w środku panował niewyobrażalny gwar. Mówił o wąskich, krętych uliczkach, targowiskach pełnych zapachu przypraw i kurzu, a w centrum o wielkiej, wspaniałej budowli ze złotym dachem, do której nie każdy mógł wejść. Ewa i Piotr słuchali tych opowieści z rosnącym niepokojem. To przestało być zabawne. Zaczęli po cichu, w tajemnicy przed synem, sprawdzać te informacje w internecie. To, co znajdowali w historycznych rekonstrukcjach Jerozolimy z I wieku, wprawiało ich w osłupienie. Opisy Antka, choć proste i dziecięce, były niepokojąco precyzyjne. To właśnie wtedy po raz pierwszy spojrzeli na siebie bez słów, a w ich oczach pojawił się strach. Strach przed nieznanym, które zamieszkało w ich domu, w umyśle ich małego synka. Nie wiedzieli jeszcze, że to dopiero początek, a najbardziej zdumiewające odkrycia były dopiero przed nimi. Kolejny niepokojący sygnał pojawił się pewnego deszczowego wieczoru podczas kolacji. Rodzina jadła w milczeniu, słychać było tylko stukot sztućców o talerze. Nagle Antek odłożył widelec. Zaczął cicho nucić pod nosem jakąś dziwną, monotonną melodię. Po chwili dołączył do niej szept, słowa w języku, którego ani Ewa, ani Piotr nigdy w życiu nie słyszeli. Nie brzmiało to jak bełkot. Dźwięki były gardłowe, twarde, ale miały wyraźną strukturę i rytm.
To brzmiało jak modlitwa albo lament. Piotr spojrzał na Ewę, a ona na niego. Chłopiec miał zamknięte oczy, jakby był w transie. Piotr, człowiek twardo stąpający po ziemi, poczuł zimny dreszcz. Działał instynktownie. Sięgnął po leżący na stole telefon komórkowy i dyskretnie włączył dyktafon. Nagrał może 20-30 sekund tego niezrozumiałego szeptu, zanim Antek otworzył oczy, uśmiechnął się i jak gdyby nigdy nic wrócił do jedzenia ziemniaków. Piotr nie wyłączył nagrania od razu. Zostawił je, jakby bał się, że ten dowód zniknie. Trzecim i dla Piotra być może najbardziej wstrząsającym sygnałem była wiedza techniczna chłopca. Kilka dni później Antek bawił się na podłodze drewnianymi klockami, które dostał od dziadka. Piotr, z zawodu doświadczony cieśla, przyglądał mu się z fotela. Chłopiec próbował zbudować coś na kształt dachu, ale klocki się rozpadały. W pewnym momencie sfrustrowany spojrzał na ojca i powiedział: „Tato, oni nie mieli gwoździ, robili to inaczej”. Piotr uśmiechnął się pobłażliwie. „Jak inaczej, synku?” Antek wziął dwa podłużne klocki i zaczął tłumaczyć, rysując palcem po dywanie. Opisał metodę łączenia belek na tak zwany jaskółczy ogon, ale w wariancie klinowym, bez użycia metalowych elementów. Była to technika stosowana w starożytnym ciesielstwie na Bliskim Wschodzie, wymagająca niezwykłej precyzji. Piotr, który w swoim fachu przepracował ponad 20 lat, znał różne złącza ciesielskie, ale o tej konkretnej, archaicznej metodzie nigdy nie słyszał. Słuchał pięciolatka opisującego nacięcia i kliny z taką pewnością, jakby sam budował w ten sposób setki dachów. To był moment, w którym jego ojcowski spokój ostatecznie pękł. To nie była już dziecięca fantazja, to była wiedza, której jego syn nie miał prawa posiadać. Tego samego wieczoru, gdy Antek już spał, Ewa i Piotr usiedli w kuchni. Panowała ciężka cisza. W końcu Ewa nie wytrzymała. „Musimy coś z tym zrobić”, powiedziała drżącym głosem. Piotr milczał przez chwilę, patrząc w pusty blat stołu. „Ale co? Do kogo mamy pójść? Do księdza? Zrobią z nas wariatów, a z Antka widowisko na całą Polskę. Media się zlecą, zniszczą nam życie”. Miał rację. Bali się sensacji, bali się oceny sąsiadów, bali się, że ktoś skrzywdzi ich dziecko. Postanowili, że muszą szukać pomocy w miejscu, gdzie liczą się fakty, a nie wiara.
W środowisku akademickim. Tam, gdzie ludzie zadają pytania i szukają odpowiedzi w sposób metodyczny, bez uprzedzeń. Po kilku dniach długich i nerwowych poszukiwań w internecie natrafili na stronę Instytutu Religioznawstwa Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. To jedna z najstarszych i najbardziej szanowanych uczelni w Europie. Znaleźli tam nazwisko doktor habilitowanej Anny Kowalskiej, specjalistki od historii wczesnego chrześcijaństwa i języków semickich. Jej profil naukowy wydawał się idealnie pasować do ich niewiarygodnego problemu. Piotr napisał długi, chaotyczny e-mail. Opisał w nim wszystko, starając się brzmieć jak najbardziej racjonalnie, choć czuł, że pisze scenariusz do filmu science fiction. Dołączył krótki plik dźwiękowy z telefonu, ten szeptany lament Antka. Wysłał i czekał, nie spodziewając się odpowiedzi. Był przekonany, że jego wiadomość trafi prosto do folderu ze spamem. Jednak po 3 dniach telefon zadzwonił. Na wyświetlaczu pojawił się nieznany numer. Piotr odebrał z wahaniem. W słuchawce usłyszał spokojny, rzeczowy głos kobiety. Dzień dobry, z tej strony Anna Kowalska. Dzwonię w sprawie pańskiego e-maila. Piotrowi serce podeszło do gardła. Doktor Kowalska nie śmiała się, nie zbyła go. W jej głosie słychać było coś, czego się nie spodziewał. Zaciekawienie. Powiedziała, że odsłuchała nagranie i że potrzebuje jeszcze kilku dni. Poprosiła o cierpliwość. Te kilka dni było dla Ewy i Piotra wiecznością. Aż w końcu, w piątkowe popołudnie, telefon zadzwonił ponownie. To była ona. Panie Piotrze, zaczęła, a w jej głosie, mimo całej jego profesjonalnej powściągliwości, słychać było wyraźne zdumienie. To, co słyszę na tym nagraniu, to nie jest bełkot. To są fragmenty dialektu galilejskiego języka aramejskiego. Języka, którym posługiwano się w Palestynie w pierwszym wieku naszej ery. Zapadła cisza. Piotr czuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. To była pierwsza zewnętrzna naukowa weryfikacja. Ich problem był prawdziwy. To, co działo się z ich synem, nie było wytworem ich wyobraźni. Było prawdziwe. Potwierdzenie z Uniwersytetu Jagiellońskiego było dla Ewy i Piotra zarówno ulgą, jak i źródłem nowego, głębszego lęku. Ulga, bo nie byli już sami ze swoją tajemnicą i nie musieli kwestionować własnego zdrowia psychicznego. Lęk, ponieważ to, co działo się w ich domu, wykraczało poza wszystko, co znali i rozumieli. Nie minęło wiele czasu, a Antek dostarczył im kolejnego, jeszcze bardziej namacalnego dowodu, który pchnął sprawę do przodu. Chłopiec coraz więcej rysował.
To było jego ulubione zajęcie od zawsze, ale teraz jego prace zaczęły się zmieniać. Zamiast kolorowych słońc, domków z dymiącym kominem i uśmiechniętych postaci, na kartkach papieru zaczęły pojawiać się skomplikowane, geometryczne kształty. Linie były proste, rysowane z dziwną, jak na pięciolatka, precyzją. Początkowo rodzice nie zwracali na to większej uwagi, aż do pewnego sobotniego poranka. Antek siedział na podłodze w swoim pokoju, otoczony kredkami i przez ponad 2 godziny w całkowitym skupieniu pracował nad jednym dużym rysunkiem. Kiedy skończył, podszedł do matki i położył jej kartkę na kolanach. To był mój drugi dom, powiedział cicho. Ewa spojrzała na rysunek i zamarła. To nie były dziecięce bazgroły. To był precyzyjny plan architektoniczny, rzut budynku z góry z wyraźnie zaznaczonymi dziedzińcami, rzędami kolumn tworzących portyki i centralnym, mniejszym budynkiem, który Antek otoczył grubą, czerwoną linią. Wskazał na niego palcem i dodał: tutaj było najświęcej, tylko jeden człowiek mógł tam wejść, raz w roku. Ewa poczuła, że brakuje jej tchu. Wieczorem, gdy Antek już spał, pokazała rysunek Piotrowi. Oboje usiedli przed komputerem. Wpisali w wyszukiwarkę hasło „Rekonstrukcja świątyni jerozolimskiej”. Na ekranie pojawiły się dziesiątki obrazów, planów i modeli trójwymiarowych. Porównywali je z rysunkiem syna. To, co zobaczyli, zmroziło im krew w żyłach. Układ dziedzińców, rozmieszczenie bram, a nawet proporcje poszczególnych części zgadzały się w detalach. Antek narysował dziedziniec kobiet, dziedziniec Izraela i dziedziniec kapłanów we właściwej kolejności. Zaznaczył nawet miejsce, gdzie stał ołtarz całopalny. Były to szczegóły, o których nie mówi się w popularnych programach telewizyjnych czy książkach dla dzieci. To była wiedza specjalistyczna. To był moment, w którym Piotr wiedział, że muszą pójść o krok dalej. Zadzwonił do doktor Kowalskiej i drżącym głosem opisał jej rysunek. Po drugiej stronie słuchawki zapadła długa cisza. W końcu badaczka odezwała się: Czy zgodzilibyście się państwo na spotkanie? Chciałabym przyjechać z kolegą, doktorem Pawłem Nowakiem. Jest wybitnym psychologiem dziecięcym. Musimy wykluczyć wszelkie inne możliwości. Obiecuję państwu pełną dyskrecję i anonimowość. Ewa i Piotr zgodzili się bez wahania. Czuli, że sytuacja ich przerosła i potrzebowali pomocy ekspertów. Wizyta odbyła się tydzień później.
Doktor Kowalska i doktor Nowak byli ludźmi ciepłymi i taktownymi. Nie przyjechali jak urzędnicy czy lekarze, ale jak goście. Usiedli z rodziną w salonie, rozmawiali o zwykłych sprawach, powoli budując atmosferę zaufania. Antek, początkowo nieśmiały, szybko polubił doktora Nowaka, który przyniósł ze sobą kilka ciekawych gier i zabawek. Przez kilka godzin psycholog obserwował chłopca, bawił się z nim i rozmawiał. W tym czasie doktor Kowalska w kuchni, przyciszonym głosem, zadawała rodzicom setki pytań dotyczących rozwoju Antka, jego snów, lęków i relacji z rówieśnikami. Po kilku godzinach, gdy Antek był już zajęty budowaniem wieży z klocków, doktor Nowak poprosił Ewę i Piotra na stronę. Jego słowa były jednoznaczne i stanowiły pierwszą wielką rewoltę w tej historii. Proszę państwa, powiedział spokojnie, ale stanowczo, państwa syn jest absolutnie zdrowym, inteligentnym i doskonale rozwiniętym emocjonalnie dzieckiem. Nie ma najmniejszych oznak zaburzeń psychicznych, nie fantazjuje bardziej niż jego rówieśnicy, a jego opowieści nie noszą znamion konfabulacji czy wpływu osób trzecich. On nie zmyśla, on jest głęboko przekonany o prawdziwości swoich wspomnień. Ta diagnoza była dla rodziców kluczowa, wykluczała najprostsze i najbardziej racjonalne wytłumaczenie. Jednak to, co odkryła doktor Kowalska w bezpośredniej rozmowie z Antkiem, zmieniło wszystko. Gdy psycholog zakończył swoją ocenę, badaczka usiadła na dywanie obok chłopca. Nie pytała go o cuda, o chodzenie po wodzie czy rozmnażanie chleba. Zaczęła zadawać pytania o uczucia, a odpowiedzi, które uzyskała, były wstrząsające. Antek nie opowiadał o swojej boskości. Opowiadał o ludzkim strachu. Mówił o długich, bezsennych nocach spędzonych na modlitwie w poczuciu całkowitego osamotnienia. Opisywał paraliżujący lęk przed tym, co wiedział, że musi nadejść. Z ogromnym smutkiem w głosie opowiadał o cierpieniu, jakie sprawiał swojej matce, widząc jej strach i ból. Jego wspomnienia nie dotyczyły potęgi i chwały, lecz przytłaczającego ciężaru bycia człowiekiem w obliczu niewyobrażalnej misji. Mówił o wątpliwościach, o chwilach załamania i o pragnieniu, by uciec i żyć jak zwykły cieśla. Doktor Kowalska słuchała w milczeniu, a na jej twarzy malowało się coraz większe zdumienie. To nie był obraz Jezusa Chrystusa znany z Ewangelii czy kościelnych kazań. To był portret człowieka z krwi i kości, pełnego lęku i bólu. To był moment, w którym fundamentalne pytanie, wiszące nad tą historią, uległo całkowitej zmianie. Pytanie przestało brzmieć, czy ten chłopiec jest reinkarnacją Syna Bożego?
Zastąpiło je inne, znacznie głębsze i bardziej niepokojące. Czyje cierpienie to dziecko tak naprawdę pamięta? Gdy wydawało się, że historia osiągnęła swój najbardziej zagadkowy punkt, nastąpiła druga, jeszcze głębsza rewoltą. Podczas gdy doktor Nowak rozmawiał na osobności z rodzicami, doktor Kowalska kontynuowała swoją cichą rozmowę z Antkiem, wciąż siedząc z nim na dywanie. Chciała zrozumieć kontekst tych ludzkich bolesnych wspomnień. Zapytała go o jego rodzinę, o tę drugą mamę, o której mówił z takim smutkiem. Chłopiec przez chwilę milczał, układając klocki. W końcu podniósł wzrok i powiedział coś, czego nie ma w żadnej z czterech Ewangelii kanonicznych. Coś, co dla badaczki było prawdziwym wstrząsem. Opowiedział o swojej młodszej siostrze. Mówił o niej z niezwykłą czułością, wspominając, jak bardzo ją kochał i jak bardzo martwił się o jej bezpieczeństwo, aż do samego końca. Ten jeden szczegół, całkowicie nieobecny w powszechnej wiedzy i kulturze, był dla doktor Kowalskiej jak uderzenie pioruna. Jako naukowiec całe życie poświęciła badaniu tekstów źródłowych, apokryfów, pism gnostyckich. Wiedziała, że niektóre z tych starożytnych, odrzuconych przez Kościół tekstów wspominają o rodzeństwie Jezusa, ale postać ukochanej młodszej siostry jako centralny punkt jego osobistych trosk była czymś zupełnie nowym. To nie mogło być wspomnienie nabyte z otoczenia. Żaden program telewizyjny, żadna książka dla dzieci, żadne kazanie w polskim kościele nie zawiera takiej informacji. To sugerowało istnienie pamięci całkowicie niezależnej, osobistej, niemal intymnej. Skąd pięcioletni chłopiec z polskiej wsi mógł mieć takie wspomnienia? Doktor Kowalska dyskretnie spojrzała na rodziców, którzy właśnie wrócili do pokoju. Na ich twarzach malowało się tylko zdezorientowanie. Oni również słyszeli te słowa po raz pierwszy. Mamy więc do czynienia z serią faktów, które zebrane razem tworzą obraz niemożliwy do zignorowania. Po pierwsze, znajomość starożytnej geografii, opisy Jeziora Galilejskiego i Jerozolimy, które pasują do historycznych realiów. Po drugie, potwierdzona przez eksperta z Uniwersytetu Jagiellońskiego umiejętność posługiwania się fragmentami martwego od niemal 2000 lat języka aramejskiego w jego galilejskim dialekcie.
Po trzecie, wiedza architektoniczna, pozwalająca na narysowanie precyzyjnego planu świątyni Heroda. I wreszcie, co być może jest najbardziej zdumiewające, wspomnienia o charakterze głęboko osobistym. Nie o cudach i boskości, ale o ludzkim lęku, samotności i relacjach rodzinnych, zawierające szczegóły niezgodne z oficjalnymi, powszechnie znanymi źródłami. Proszę, aby Państwo dobrze to zrozumieli. To nie jest dowód na religijny cud. To jest zbiór twardych dowodów na istnienie zjawiska, którego współczesna nauka jeszcze nie potrafi nazwać ani wyjaśnić. Zjawiska, które objawiło się w umyśle małego, zdrowego chłopca z Małopolski. A teraz zbliżamy się do finału tej historii, do tego jednego ostatniego elementu, który obiecałem Państwu na samym początku. Elementu, który rodzice Antka odkryli zupełnie przez przypadek, a który rzuca na całą tę sprawę zupełnie nowe, nieoczekiwane światło. Światło, które może wyjaśnić wszystko. Miesiące mijały. Wizyta naukowców przyniosła pewną ulgę, ale nie odpowiedzi. Rodzina próbowała wrócić do normalnego życia. Antek rzadziej mówił o swojej poprzedniej mamie, jakby rozmowa z kimś, kto go wysłuchał i zrozumiał, zamknęła w nim jakiś etap. Ewa i Piotr postanowili nie drążyć tematu, chroniąc syna. Mieli nadzieję, że te wspomnienia z czasem po prostu znikną, rozpłyną się jak sen. Jednak pytanie dlaczego wciąż wisiało w powietrzu ich domu, ciężkie i niewypowiedziane. Pewnego wiosennego dnia, kilka miesięcy po wizycie ekspertów, Ewa postanowiła zrobić generalne porządki na strychu. To było jedno z tych miejsc, do których zagląda się raz na kilka lat, pełne kurzu, pajęczyn i zapomnianych przedmiotów z przeszłości kilku pokoleń. W kącie, pod stertą starych koców, stał ciężki drewniany kufer okuty zardzewiałym żelazem. Ewa pamiętała go z dzieciństwa. Należał do jej pradziadka, o którym wiedziała tylko tyle, że walczył w jakiejś dawnej wojnie. Z trudem podniosła ciężkie wieko. W środku, obok pożółkłych fotografii i starego munduru, leżał gruby, oprawiony w skórę notatnik, pamiętnik. Ewa usiadła na zakurzonej podłodze i ostrożnie otworzyła pierwszą stronę. Wyblakły atrament układał się w staranne, pochyłe litery. To, co zaczęła czytać, sprawiło, że zapomniała o całym świecie. Jej pradziadek Stefan był żołnierzem Błękitnej Armii generała Hallera.
W latach 20. ubiegłego wieku w ramach mandatu brytyjskiego jego oddział stacjonował na terenie Palestyny. Ewa z zapartym tchem czytała jego opisy spieczonej słońcem ziemi, zapachu pomarańczy i kurzu na targowiskach w Jafie. Ale to nie opisy krajobrazu sprawiły, że serce zabiło jej mocniej. Kilkadziesiąt stron dalej natrafiła na wpis, który zmienił wszystko. Pod datą 12 maja 1923 roku Stefan opisał spotkanie z członkami małej, odizolowanej wspólnoty chrześcijańskiej, żyjącej w górach niedaleko Nazaretu. Nie byli to katolicy ani prawosławni. Nazywali siebie synami Jakuba i twierdzili, że przechowują ustne opowieści o ludzkim życiu Jeszuj, które nie trafiły do żadnych ksiąg. Przekazywali je sobie z pokolenia na pokolenie w swoim starym dialekcie. Pradziadek, zafascynowany ich historiami, spędził z nimi kilka dni i spisał fonetycznie tak, jak umiał, niektóre z tych opowieści. Ewa czytała, a po jej policzkach płynęły łzy. W starym pamiętniku, atramentem sprzed 100 lat, zapisane były historie o młodym człowieku przytłoczonym swoim przeznaczeniem, o jego nocnych lękach, o poczuciu osamotnienia, o relacjach z rodziną. I wreszcie natrafiła na fragment, który sprawił, że musiała zamknąć oczy. Pradziadek zapisał opowieść o tym, jak Jeszua martwił się o los swojej ukochanej, młodszej siostry, bojąc się, że po jego odejściu zostanie sama i bezbronna. Te historie, zasłyszane 100 lat temu przez polskiego żołnierza w galilejskich górach, pokrywały się z każdym najdrobniejszym szczegółem opowieści małego Antka. To nie była reinkarnacja w sensie, w jakim ją rozumiemy. To było coś znacznie bardziej subtelnego i być może bardziej niezwykłego. Wspomnienia chłopca okazały się być echem. Echem niezwykle silnej, ludzkiej opowieści, która weszła do jego rodziny za sprawą pradziadka, przetrwała uśpiona przez prawie 100 lat, by teraz w niewytłumaczalny sposób objawić się w umyśle wrażliwego, małego dziecka. Być może trauma wojenna pradziadka, połączona z głębokim przeżyciem, jakim było usłyszenie tych historii, stworzyła rodzaj emocjonalnego zapisu, który przekazywany był dalej, czekając na odpowiedni moment, by się ujawnić. Historia Antka, którego imię i dane zostały oczywiście zmienione dla jego dobra, jest już zamknięta.
Po tym odkryciu jego wspomnienia zaczęły stopniowo blednąć, jakby opowieść wreszcie znalazła swoje ujście i uspokojenie. Chłopiec wrócił do bycia zwykłym, wesołym dzieckiem. Ale ta historia otwiera fundamentalne pytanie, które pozostaje z nami wszystkimi. Ile takich nieodkrytych wspomnień, nieopowiedzianych historii i zapomnianych prawd drzemie w historii każdej z naszych rodzin, ukrytych w starych kufrach na zakurzonych strychach? Jeśli ta relacja skłoniła Państwa do refleksji, proszę o pozostawienie komentarza. Chętnie przeczytam, co Państwo sądzą o tej niezwykłej sprawie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zachęcam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych, równie fascynujących historii.